Boże ma anielski głos, zniewalający. Nie wierzę, że tatuś nie żyje. Wolałbym, żeby najpierw umarli inni, na przykład moja matka. Jak wielu z Was wie, byliśmy statą bardzo z życi. Był moim partnerem życiowym. Prawie każdego dnia powtarzał mi, że jestem jego ulubionym dzieckiem. Na zawsze zapamiętam Jego ostatnie słowa: Jestem z Ciebie dumny Alan. Nigdy się nie zmieniaj. Well, I heard you Zapamiętam to, to, tatku. I will never change. Nigdy się nie zmienię. Never. Przenigdy. Go ahead, chief. Proszę, szefie. Sid Garner, Sid Garner był kochanym mężem, ojcem i sąsiadem. Wow. Oh. Ciężki dzień. Jak się trzyma Tracy? Marnie. Jej matka jest wrakiem. A do tego Alan nie bierze leków od prawie pół roku. I jeszcze ta żyrafa. To akurat było zabawne. Zabił żyrafy. No i co z tego? Nie chciałem wam mówić, ale Alan wpada do mnie ostatnio. Po co? Nie wiem. Siada w poczekalni, bierze łamigłówki dla dzieci, rozwiązuje te, które potrafi i wychodzi. Patrzcie. Wow. Jezu, co z nim teraz będzie? Skoro o tym mowa, to Linda chce interwencji przyjaciół. Serio? Świetny pomysł. Tylko, że Alan nie zgodzi się bez udziału nas wszystkich. Znacie go. No, nie wiem. To nieco radykalne. Boże. Popatrzcie na niego. Dobra, wchodzę. Kiedy?